Czołem mordeczki, Albatros z tej strony. Dzisiaj temat sterydów. Biorę, czy nie biorę, on bierze, czy nie bierze, czy może brać. Po pierwsze, dlaczego chcę się wypowiedzieć na ten, ten temat? Ponieważ można powiedzieć, że zostałem troszeczkę wywołany do tablicy, bo często, szczególnie e, młode chłopaki pytają się o ten temat, więc chciałbym w jakimś tam stopniu im doradzić, może trochę pomóc, tak żeby nie podejmowali pochopnie jakichś decyzji, żeby dobrze przemyśleli to, co będą robić, no i się zastanowili, czy po prostu jest sens. Więc często wysyłacie mi jakieś zdjęcie, zdjęcie jakiejś sylwetki i pytacie, czy da się osiągnąć taką formę bez stosowania sterydów. No i na takie pytanie przeważnie jest ciężko odpowiedzieć, bo jest to mocno indywidualna sprawa. Są osoby, które mają naprawdę dobrą genetykę i będą w stanie naprawdę bardzo fajnie rozbudować swoją sylwetkę, nie stosując sterydów. No i z drugiej strony są też osoby, które tą genetykę mają nieco gorszą, więc jest im po prostu trochę ciężej, ten proces będzie trwał po prostu dłużej, ale to nie znaczy, że nie będą miały na przykład efektów albo podobnych efektów jak osoba, która ma dobre geny, bo to też zależy od wielu czynników. Na przykład osoba, która ma dobre geny, może po prostu źle się prowadzić pod względem diety, treningu, a osoba, która ma gorsze geny, może przykładać się do wszystkiego na sto procent, więc te szanse się jakby wyrównują. No i moja taka dobra rada dla Was to nie sugerujcie się efektami kogoś, nie patrzcie na innych, bo mówię, jest to indywidualna sprawa. Patrzcie na swoje efekty, patrzcie na to, jak, jaki wy zrobiliście progres na przestrzeni czasu i to będzie was po prostu motywować do pracy i będziecie naprawdę, zobaczycie, że będziecie widzieć, że da się mieć naprawdę fajne efekty bez stosowania sterydów. Pada też często pytanie, czy ta osoba jest naturalna i też wysłać mi jakieś zdjęcie. No i na to pytanie również ciężko jest odpowiedzieć. Mniej więcej można ocenić, ale nigdy nie będziesz pewny na sto procent tego. Więc Słabo trochę, bo po co oceniać, jak możesz się pomylić i możesz zabrać komuś, zabrać tą ciężką pracę, którą włożył w tą sylwetkę. Także no nie ma sensu oceniać. Zawsze możesz po prostu śledzić takie osoby gdzieś tam na mediach społecznościowych. Być może nawet takie osoby nie kryją tego, że, że stosują środki wspomagające sterydy. Nie ukrywają tego, także możesz sobie to sprawdzić. Lub zobacz na, obserwuj chłopaków, który, chłopaków, którzy startują w naturalnych federacjach, gdzie kontrole antydopingowe są jakby podstawą zakwalifikowania się do danych zawodów. No i takimi przykładami takich osób będzie na przykład Saker z warszawskiego Koksu, na pewno kojarzycie, Arek Berenda, A J Morris, Karol Da Costa albo na przykład Mikołaj Żegliński. Także możecie sobie obca-, obczaić te osoby i zobaczyć te wybi-, wybitne sylwetki. No i zobaczycie, że można zajebiście wyglądać nie stosując sterydów. Także szkoda czasu na zastanawianie się, czy ktoś jest na sterydach, czy ktoś nie jest na sterydach, bo jakby ta, ta wiadomość, ta ocena i tak nie wpłynie na twoje, na twój progres, na twoją sylwetkę. Chociaż są takie osoby, które, które szukają sobie tak wymówki. A ten jest na sterydach, dlatego tak wygląda, a ja nigdy nie będę tak wyglądać, bo ja nie jestem na sterydach i nawet jakbym na sto procent się przykładał, to nigdy nie będę tak wyglądać, bo nie jestem na sterydach. I to jest taka wymówka trochę, bo ja na przykład znam osoby, które ćwiczą naturalnie i wyglądają lepiej jak osoby, które stosują sterydy. Także można się tutaj pomylić i nie można tego tak jakby oceniać. Trzeba po prostu dawać siebie wszystko, dawać siebie sto procent i te efekty będą naprawdę zajebiste, jak się przyłożycie i nie będziecie musieli stosować żadnych środków dopingowych, chyba że w pewnych sytuacjach, ale to zaraz o tym powiem. Pytacie też, jakie sterydy brać, żeby tak wyglądać i też podsyłacie jakieś zdjęcie. No i w ogóle zauważyłem, że w dzisiejszych czasach stosowanie sterydów to już jest jakby taka norma, że to już sterydy w ogóle to jest tak jakby, jakbyś brał odżywkę białkową albo kreatynę. No i dużo osób sobie nie zdaje sprawy, że Nieumiejętne stosowanie tych środków może po prostu bardzo negatywnie wpłynąć na zdrowie. Teraz osoby, które dopiero zaczynają swoją przygodę z siłownią, już są na sterydach. Osoby, osoby, które chwilowo mają jakiś brak progresu, stoją w miejscu, już sięgają po sterydy. Ludzie, jest tyle luk w waszym planie treningowym, w waszej diecie, w waszej regeneracji, że zamiast tam szukać źródła, źródła braku progresu, stagnacji, to wy od razu szukacie tabletki, o której myślicie, że zabierze was do świata, gdzie wasze mięśnie będą rosły od trzymania widelca. No i tak, no tak nie będzie. Po prostu sterydy też wszystkiego za was nie zrobią. Mam też kilku podopiecznych, którym poprzedni te, trener rozpisał cykl. Rozpisał, co mają brać po prostu. No i oczywiście tego nie wzięli, tylko zmienili trenera. No i takie osoby pytają mnie, czy w ogóle są w stanie zmienić swoją sylwetkę bez stosowania sterydów. No i takie osoby wysyłają mi zdjęcie, wypełniają kwestionariusz, na podstawie którego układam wszystkie plany. No i co się okazuje? Okazuje się, że są to osoby początkujące, które mają bardzo duży potencjał, żeby robić super efekty bez stosowania sterydów. Także często jest tak, że to trener namawia do tego, żeby, żeby brać te sterydy osoby, namawia osoby, które nie mają pojęcia, co robią i na co się decydują. Natomiast każdy powinien mieć swój rozum i każdy powinien podejmować decyzje za siebie, choć nie ukrywam, że trener też ma duży wpływ na decyzję takiej osoby, szczególnie jak osoba jest zdesperowana, osoba, która jest, że tak powiem, ufna, wtedy łatwo po prostu jej podjąć jakąś nieprzemyślaną decyzję. Często też jest tak, że trener przedstawia te sterydy w superlatywach i mówi, że są niezbędne do osiągnięcia celu. No i takie osoby się decydują, więc yy, co jeszcze?
A i jeszcze tutaj bardzo ważna sprawa, ponieważ często trenerzy zalecają stosowanie sterydów, żeby przyspieszyć proces kształtowania sylwetki, co później może się negatywnie odbić na czyimś zdrowiu, szczególnie jak jest źle to prowadzone. Także pamiętajcie, zawsze sprawdzajcie i dowiedzcie się, czy dany trener jest odpowiednio kompetentny do tego, żeby, żeby zalecać Wam jakieś stos- stosowanie różnego rodzaju środków. Teraz powiem Wam, jakie jest moje stanowisko na temat sterydów. Czy brać sterydy? Kto może brać sterydy? Czy można budować fajną sylwetkę bez stosowania sterydów? Więc czy brać sterydy? Moim zdaniem najlepiej jakby nikt nie brał sterydów w żadnym sporcie. Fajnie by tak było, ale niestety nie będzie. Ale jak już się ktoś łapie za te sterydy, to niech będzie to osoba świadoma, będzie to osoba, która się liczy z konsekwencjami, która ma cel, która na przykład chce startować w najbardziej prestiżowych zawodach kulturystycznych na świecie, gdzie się będzie mierzyć z osobami, które również są na, to, na dopingu, która będzie się mierzyć na scenie, na której bez stosowania dopingu nie miałaby żadnych szans. Niech będzie to osoba, która ma dobre podstawy treningowe, dobre podstawy żywieniowe, odpowiedni staż treningowy, doświadczonego trenera i dobrego lekarza. No i na bieżąco oczywiście wykonuje badania, żeby to wszystko trzymać w ryzach. No i co jeszcze? A i pamiętajcie o tym, że zawsze możecie też startować, jeśli chcecie brać udział w zawodach kulturystycznych, to zawsze możecie też startować w zawodach, które są tylko dla osób naturalnych. No i kiedy jeszcze brać te sterydy, że tak powiem? Na przykład wtedy, jeśli wasz lekarz stwierdził, że macie problemy hormonalne na przykład, źle się czujecie i pod jego kontrolą ten lekarz będzie chciał w jakimś stopniu wam, was tam wyleczyć. Lub na przykład jesteście osobą starszą w której jakość życia już spada, czujecie się po prostu gorzej, to wtedy pod kontrolą lekarza możecie również wejść na terapię zastępczą, na której po prostu poczujecie się lepiej. Ale to wszystko jest decyzja lekarza i wszystko pod kontrolą lekarza. Czy da się bez sterydów budować fajną sylwetkę? Oczywiście, że samą dietą i treningiem można budować bardzo fajną sylwetkę, nawet taką, że niektórzy ci powiedzą, że jesteś na sterydach. No i nieraz miałem taką akcję, że wrzucałem na przykład przemianę podopiecznego na jakąś grupę. No i pojawiały się zarzuty, komentarze typu, że na pewno coś bierze, że niemożliwe, że w ciągu czterech miesięcy taki progres, ile testosteronu bierze, dobra szpryca. Takie komentarze się pojawiały. Ja też mam również naturalną sylwetkę i też zarzucano mi, że jestem na sterydach. Mimo tego, że, że, że nie uważam, że mam jakąś super sylwetkę. Natomiast no, mega mnie to zaskoczyło, chociaż wiem, że te osoby, które tak piszą, to są, to są osoby, które nie mają pojęcia o diecie, treningu. Osoby, które nie mają pojęcia o ciężkiej, regularnej pracy i nie mają co robić, tylko po prostu tak komentują. No i oczywiście można wyglądać dobrze, nie używając sterydów, tylko trzeba się pogodzić z tym, że ta droga do celu będzie po prostu dłuższa. Dobra, mordeczki, jestem. Musiałem sobie zrobić przerwę, bo byłem na swoim treningu, godzina wybiła, trzeba było zrobić trening. Także jestem i przychodzę i jedziemy dalej z tematem. No i teraz weźmy sobie pod uwagę takie hasło: jakbym brał sterydy, to też bym tak wyglądał. No i oczywiście to nie jest tak, że jak ktoś weźmie sterydy i ruszy parę razy hantelką, to nagle zbuduje nie wiadomo ile mięśni. Trzeba też pracować na tym mięśniu. No i oczywiście podziwiam również osoby, które są na sterydach, ale nie za to, że są na sterydach, tylko po prostu za to, co robią, bo wkładają bardzo dużo serducha w to, co robią, bardzo ciężko pracują. No i trzeba po prostu wprost powiedzieć, że robią zajebistą robotę, przekazują też dużo wartości. No i są to osoby, które, z którymi można normalnie żyć i funkcjonować. Natomiast są też osoby, te bardziej takie napompowane, które myślą, że, że wszystko wiedzą, mają bardzo wysokie ego, bardzo wysoką samoopinię, Twierdzą, że co to oni nie są i co oni by to nie zrobili i tak dalej. Więc yy, niektórym te sterydy mogą namieszać w bani, yy, ale to przeważnie tym, którym, yy, którym po prostu yy, nie umieją ich brać. Sterydy ogólnie są po to, żeby przyspieszyć proces, jakiś tam proces budowania masy mięśniowej czy yy, redukcji, przekroczyć pewny pułap, którego naturalnie nie jesteśmy w stanie przekroczyć, ale ten pułap naturalności jest naprawdę wysoko, więc naprawdę naturalnie możecie również zbudować dużo masy mięśniowej. Kolejna kwestia związana stery- ze sterydami jest taka, że są osoby, które biorą sterydy, ale wyglądają, jakby nie, nie brały. Bo to nie same sterydy są kluczem do zajebistej formy, tylko po prostu też trzeba mieć dobre fundamenty, czyli dietę, trening, regenerację i tak dalej. Sterydy same w sobie jakby nie dadzą ci fajnych efektów. Genetyka też jest ważna. Są osoby, które wezmą troszeczkę jakiegoś środka, środka dopingującego i te efekty będą mieli bardzo dobre. Są też takie, które wbiją pół apteki i te efekty będą słabe. Także yy, może też się okazać, że nawet stosowanie tych sterydów nie da ci jakichś spektakularnych efektów, ponieważ będziesz miał słabe fundamenty, czyli właśnie słabą dietę, słaby trening, nie będzie on regularny. Więc na przykład jak budujesz dom, podam taki na przykładzie domu, stawiasz słabe fundamenty, słabe ściany, słaby dach i do tego szukasz jakiegoś zajebistego telewizora, żeby ten dom był bar- jeszcze bardziej zajebisty. No ale co ci z tego telewizora, jak ten dom się sypie? No to jest bez sensu. No i porównując to do brania sterydów, jeśli masz słabą dietę, słaby plan treningowy, słabą regenerację, to po co ci te sterydy? Najpierw zadbaj o podstawy, a później ewentualnie możesz coś przybić, ale nie polecam, tylko po prostu podaję takie przykłady, że jak, że same, same w sobie sterydy nie dają jakichś spektakularnych efektów. Wszystko jest ważne. Chcę jeszcze dodać, Na koniec, żeby nie wzorować się na zdjęciach z Instagrama czy z Facebooka, ponieważ często te zdjęcia są, są robione po treningu, na mocnej pompie, w dobrym świetle, albo nie wzorować się na zdjęciach chłopaków, którzy cały rok szykowali formę na zawody, żeby w ten jeden dzień ta forma była jak najlepsza, a po zawodach ta forma jest dużo gorsza. Także no, nie ma co się wzorować na takich zdjęciach. Tak jak powiedziałem na, na wstępie, patrzcie na swój progres, zróbcie sobie zdjęcia, zobaczcie, czy robicie ten progres. Jak nie, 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 nie robicie, to wprowadzajcie e, jakieś zmiany. No i taka najgorsza rzecz, jaka przychodzi mi do głowy, to jeszcze o której chciałbym wspomnieć, to takie zakłamanie niektórych osób, które mówią, że nie biorą sterydów. No i oszukują te młode osoby, które mają nadzieję, że będą mieli, miały również tak dobre efekty, po czym takie młode osoby tracą motywację i chęć do pracy nad swoją sylwetką i to jest takie najgorsze. Ale ogólnie ja chciałem tylko powiedzieć, że naturalnie możecie również budować zajebistą sylwetkę. Oczywiście troszeczkę więcej czasu trzeba w to włożyć. No i ostatnie pytanie, które też często zadajecie, czy jestem naturalem? Oczywiście, że jestem. Myślę, że naturalnie można osiągnąć bardzo dużo. Jakoś to, że jestem naturalem, sprawia mi większą satysfakcję i moim zdaniem trzeba pracować ciężej. Kontuzji jest więcej, efekty są wolniejsze, wiadomo, ale to, to mi daje jakąś taką naukę. Przez to muszę przykładać więcej uwagi do jakichś takich szczegółów, które po prostu mnie rozwijają i uczą. Więc tyle na dzisiaj, mordeczki. Mam nadzieję, że jakoś Wam odpowiedziałem na ten temat sterydów, pomogłem, więc udostępnijcie ten materiał osobom, które chcą ćwiczyć, osobom, które zastanawiają się, czy stosować sterydy, doping, no i osobom, które mówią, że bez sterydów nie da się osiągnąć nic. Także udostępniajcie, zostawicie łapkę w górę, subskrypcję, a ja będę miał motywację, żeby przekazywać Wam więcej wiedzy. Pozdrawiam, Albatros i widzimy się w kolejnych materiałach.